Siema, siema, widzowie, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak i mamy dzisiaj 10 kwietnia. No i jak to robię codziennie, pokażę wam nowy sklep Fortnite, ale jeszcze za tym, no to chciałbym tylko przypomnieć, że możecie zasubskrybować ten kanał, jak tego nie robicie, widzowie, oraz oczywiście dodam tutaj do znajków 10 osób, które mnie zaprosiły, więc jak chcecie mieć w znajk, widzowie, to śmiało mnie zapraszajcie, ja tutaj przyjmuję codziennie na sklepiku czy na streamie, no po prostu, no zapraszajcie, ja przyjmuję, no i później gramy sobie na przykład jakieś fajne gierki na streamie, więc na które też was zapraszam oczywiście. I co, lecimy do sklepu, zaraz sobie obczajmy, co mamy, a mamy naprawdę ciekawe rzeczy, ale jeszcze tutaj przed tym możecie użyć kodu ZAKRZAK w sklepie Fortnite, jeżeli chcecie, wielkie pozdro. I co, mamy nową emotkę, czyli salto ocalałego, jest to z serii Ikon w ogóle. Ty, a co to jest, widzowie, za emotka? W sensie, o, to jest nowa emotka za 200, ja dostałem już ją w prezencie ogólnie, tylko czemu to jest z serii Ikon? Napiszcie w komentarzu, czym jest ta emotka, czy to jest z jakiejś gry, czy z filmu, czy z czego, bo ja, mówiąc szczerze, nie wiem. Ja mówiąc szczerze, nie wiem, napiszcie w komentarzu, będę przypinał serduszka. Ej, ciekawy jestem, ale taka za 200, no, fajna, fajna, taka pompka na jej ręce i skok. No, nieźle, nieźle. Mamy Oro, widzowie, król Oro tutaj, złoty król Oro. Słuchajcie, lśniący, złoty oraz taki, no, taki nie złoty, nie złoty, tylko jakiś taki szarawy. Słuchajcie, tutaj mega złoty, złoty, no wiecie, o co chodzi, no po prostu takie trzy style, bardzo głośna jest ta lotnia. Skinek obserwacja, dwa style, cyk, cyk, tutaj fioletowy, niebieski, tak samo strzaleniec. Myślałem, że szaleniec, coś mi się źle przeczytało. Strzaleniec, widzowie, również dwa kolory. O, wrócił miś, dowódczyni drużyny przytulanek. No pani tutaj misia, różowa misia, serce tutaj na brzuchu, kokardka jako plecak, głowa misia. No wszystko misiowaty, różowy skin, mega, mega taki wiecie, no tak cukierkowy, taki top modelowy, przytulny podróżnik, przytulna łapa, kill off, kamuflaż przytulasów, <laughs> wszystko jest przytulne albo przytulasowe, ja nie wiem. I misiolot za 1500. Kiedyś ta lotnia była na walentynki, jak pamiętam, i ona była kiedyś rzadka i wróciła na walentynki, tylko to było dawno temu bardzo, ale pamiętam to. Ogniskowa mamy za 1200, słuchajcie, nasz tutaj skinek, którego każdy zna, jest giga, giga przepocony i fajny na arenki. Lśniąca napastniczka, no to też ciekawy skin z trzeciego sezonu. Takie przechodzą po nim jakieś mgły. Nie wiem, takie, no widzicie, jakieś takie mgły po nim idą. Skórka dobrej magma za 700 fałdolców, tutaj oczywiście zlewająca się magma w dół. Poki dalej jest w sklepie. Emotka Poki. Mega fajna emota, nie? Jak wiecie, w sensie, no jak wiecie, no mi się podoba, nie wiem jak wam, ale moim zdaniem no to jest koks, koks, koks emotka. No i gotowe, takie po zakończonej robocie, coś w tym stylu. Ponad życie, muzyczka w lobby, kościany szerszeń, pierwotne żądło, rogaty szturmowiec, no taki skinek że tak to ujmę, ciekawy, <laughs> bardzo ciekawy. Dalej, mamy medyczkę, chirurg polowa. Z czapką oraz bez czapki. Dalej, ratownik medyczny. <laughs> O, jak fajnie ta rękawiczka wisi. Nice. No tutaj pyk, z kroplówką, kill-off, helikopter ratunkowy za 1200 i mam jedno, ile dzisiaj skinów w ogóle wróciło. Astralna asysynka. Te nazwy są bardzo ciekawe <laughs> czasem. No królik w plecaku, bardzo fajny skin. Taro, taki chiński, taki no, taki ciekawy, ciekawy. Nara, <laughs> widzę Nara, tutaj skin Nara jest w sklepie. Nice, Nara. <laughs> Fajny, fajny skinek. Strażnik bram za 500, tutaj latający karp. No, ciekawy, ciekawy karpik. Co jest? 5 emotek, nie. Widzowie, to była moja najrzadsza emotka. Ja ją kupiłem w sezonie 10 i jej nie było od sezonu 10. No cóż, no, że tak bym to ujął, no, powróciła od sezonu 10, jak się nie mylę, chyba że przeoczyłem któryś sklep, w co wątpię. No ale mamy Lamo Konga, mamy Wariatuncio, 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 pum, to jest spoko. Pajacyki za 200, w ogóle kiedyś z tą emotką ludzie robili takie fajne rzeczy, że na przykład tańczyli, tańczyli i na to pum, i strzelali kogoś z pompy, to takie były fajne momenty kiedyś. Pompująca piącha, no to tutaj takie cieszynka, cieszynka, coś tak mi się kojarzy z piłką nożną. Nie wiem, no po prostu tutaj nie wiadomo, o co chodzi, takie no, co ci chodzi, gościu, nie? Magmowe legendy, Pluton ryzykantów, ktoś się śmieje, ostatni pakiety, ekipa Fortnite Karnet, oczywiście cały czas te same rzeczy. I co, widzowie, to na tyle w tym sklepie. Jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT w sklepie Fortnite, zostawcie suba, łapę w górę, wpadajcie na Discord, na Insta, linki w opisie. A ja wam dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, no i miłej soboty, widzę, bo pewnie jak to oglądacie, to już jest sobota. I co? Widzimy się później na streamie. O, tak powiem i co? Trzymajcie się, no, do streama. Piąteczka, elo elo, bye bye, cześć, cześć!